Będzie to historia słonia ogrodnika.
Jestem trochę takim e, ogrodnikiem.
Z chęcią przedstawimy tego osobnika.
Mówią na mnie różnie Robert Wolny. Hmm. Robert Wolny. Nie jest takie nazwisko. Hmm. E, od, od kiedy się narodziłem, takie dostałem, dostałem e, po, na chrzcie.
I żył sobie słoń, tak urocza persona. Każdy z was mógłby znać takiego słonia. Miał pasję wielką i mógł przez dnie całe pielęgnować swe kwiatki, by rosły doskonałe. Wiódł życie spokojne i by się tylko przydało, żeby mu się ciągle czegoś nie zapominało. Odwiedził raz go sroczki, wcześniej umówione, by omówić sprawy nam bliżej niewiadome. Przywitały go wylewnie, bardzo rozbawione i rozsiadły się wygodnie na kanapie w salonie.
Tak? No wiesz co, myśmy tu leciały jak głupie, nie?
Nie, niewyobrażalne.
A ty co taki jesteś jaki?
Bladziu. Poczekaj, byśmy biegły.
Ale widzę, że ty to taki zajęty trochę, nie zajęty.
Choć słoń wizytą był uszczęśliwiony, w głowę zachodził lekko strapiony.
A dziewczyny, a co, co tu robicie? Dlaczego przyszłyście?
Jakie poczynić ma dalej kroki, bo nie pamiętał, co robią tu te sroki. Te wyłapały to w oku mgnienia. Rozejrzały się szybko, co jest do złowienia. Plan chytry powstał w ich sprytnych główkach. Nie zostanie przy słoniu ani złotówka.
Rozmawialiśmy wczoraj.
No właśnie, przecież wczoraj.
Dzwoniłeś do nas, pamiętasz? I mówiłeś coś o jakichś rzeczach?
Przecz...
No właśnie te rzeczy, przecież mamy zabrać rzeczy.
O rzeczy, o rzeczy. Chcesz je oddać wszystkie.
Tam, że...
Tak,
A
Tak.
tak.
przynajmniej tamte?
Już się towarzystwo żegnać miało, gdy w uśmiechu słonia coś złociście zabłyszczało.
Czekaj chwilę, zaraz wrócę, dobra?
A co, tak?
Yy, zostań tutaj sobie.
Tu, po, tu, tu poczekać na...
Tak, tak.
Dobra.
Poszły się namówić i ustalić plan działania. Jedna drugiej już zleciła kombinerki do szukania. Kła pilnować będzie dzielnie, wyczekując sroki wiernie.
Okej? Okej.
Będę tu czekać.
No dobra. No dobra.
Nieważne co, będę czekać. Pa!
Pa, wrócę, wrócę na pewno, skombinuję.
O, czekałeś!
<laughs> Co? Co? A, tak.
<laughs> Złociutki.
No, nie ma sprawy.
Wiesz co, tak ja sobie przemyślałam trochę rzeczy i wprowadzasz tyle blasku do mojego życia, no, że chyba mogłabym z tobą zostać trochę dłużej.
Aha. Nie, co ty? Nie, no.
Zapatrzona więc w kieł złoty, miłość wielką udawała. Z pozoru życie jak w bajce ta dziwna para miała. Lecz lata mijały, kieł tkwił niewzruszenie, a słoń w sroce zaczął budzić obrzydzenie. W dodatku trąbi bezradnie i głucho, jakby nadepnął sam sobie na ucho. Pewnego dnia, gdy podlewał kwiatki, wyleciał kieł złoty wprost do rabatki. Sroka weń jak w gnat wpatrzona, sroczym szczęściem zaskoczona, jak nie dorwie świecidełka, już go chowa do pudełka. W mig plan nowy obmyślała i już słonia opuszczała.
No musiałem wybrać, bo ja tu nic nie czuję. Naprawdę.
Wiesz co?
No. No ale w ogóle, no.
To ja chyba już pójdę, zacznę, no, pakować swoje rzeczy.
Co? A jak to? Dlaczego?
No, przemyślałam to, co mówiłeś wczoraj i chyba masz rację, że to już nie ma sensu.
Rozumiem. Wiem, o co chodzi, rozumiem.
No,
Wczoraj, bo rozmawialiśmy. Wiem.
także
Hehe. Mhm. No trudno. <laughs>
skoro nie chcesz już dłużej, wiesz, to ja wtedy...
Tak.
Sroka go znowu oszukała.
Trudno.
Słonia złą pamięć wykorzystała. Do walizki w jedną chwilę spakowała życia tyle. Usiadł jak dawniej, w swe kwiatki wpatrzony. Czy coś się zmieniło po odejściu słonia żony?
No i generalnie on mówi jakby już tam, że jesteście wspaniali, że jakby super, lubię was, będę się wami opiekował.
Ach, uwierzcie mili, żeby go serduszko bolało, gdyby mu się znowu nie zapomniało.
I na koniec jeszcze mm, to jest taka, to ja to bym nazwał, mm, to jest już takie ogólnie na końcu, nie wiadomo do końca, czego to dotyczy, nie? Yy, I jest oparte na jednym dźwięku. <laughs> Nie? No. No ale wiadomo, dopiero się uczę gdzieś początki.
Także... No ale wiadomo, im więcej się też uczysz, tym też lepiej potem y, grasz, albo też